Witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale Duży Fiat. O, słuchajcie, dzisiaj taki myk. Wytnę dzisiaj ten błotnik. Oczywiście wytnę go tak, żeby tutaj potem rozwiercić te zgrzewy i jak najwięcej odzyskać tego felcu. I to muszę odzyskać. I najprawdopodobniej chlasnę go jakoś tutaj, bo nie wiem, czy się dostanę tam do tych zgrzewów bez zdejmowania drzwi. Pomyślę nad tym. <clears throat> Zobaczymy, co tam się kryje pod tym błotnikiem. Jak to w ogóle zrobię, nie wiem tego jeszcze. Będę na bieżąco coś tam kombinował. I zobaczymy, jak to tutaj w ogóle to ugryźć będzie można. Znowu mi się pierdolnik w garażu robi, ale niestety tak musi być. I teraz jest taki myk. Nie wiem, czy te wycinanie tutaj i ta cała sytuacja, żeby zdjąć te drzwi i w ogóle je przymierzyć, czy to nie spowoduje, że ja będę musiał ten samochód przesunąć tam, w tamtą stronę. Właśnie. Nie mam jeszcze pomysłu, jak to zrobić. Będę się na bieżąco zastanawiał. Czyli najpierw wycinam ten błotnik i zobaczymy, co z tego wyniknie. No i teraz, słuchajcie, taki myk. Właśnie tego nie kumam, bo tu jest spoko. Jest to zabezpieczone jakimś gównolitem. Tu się nic nie dzieje. A tu, gdzie tak naprawdę macie dojście do tego zabezpieczyć, to albo był ten gównolit i coś z nim się stało, że jego już nie ma, albo nie wiem, albo ktoś tego nie domalował. I tu już jest rdza i to jest taka, już taka chrupiąca, o, chrupiąca rdza. Oczywiście wiem, można było ciapnąć tutaj reparaturkę zrobić, ale <clears throat> mnie bardzo zależało, żeby się dostać do tego, bo tutaj jest rdza. Mam nadzieję, że tą rdzę się da doczyścić do żywego, żeby to zabezpieczyć i przy zamontowanym błotniku nie byłoby takiej szansy. I teraz tak właśnie. No właśnie, na tym mi najbardziej zależało. I teraz tutaj już mi się jakaś budowa pokazała. I tu też mam rdzę, tu też mam rdzę. O, że wszystko to jest gruz. I ten gruz spada, więc zobaczymy, na ile się to da oczyścić i zabezpieczyć, na ile nie. W każdym bądź razie, no jakbym to zostawił na dłużej, to chyba by z tego nic nie wyszło. Natomiast tu jest wszystko zdrowe. <clears throat> Tu jest lipa. Tu jest lipa i tu widzę, że tu też jest lipa przy tym słupku. Natomiast mówię, nie wiem, czy mi się uda ściągnąć tą część tego błotnika bez zdjęcia drzwi i żeby się tutaj do tego dostać i zobaczyć, co to z tego wyniknie. <clears throat> Także tak. Natomiast tu jest ok, tu wystarczy to wyczyścić na ile się da i po prostu takim samym siuwaksem przemalujemy, tylko że na nowo, żeby to już był ten siuwaks. O, tu też jest niedomalowane, żeby ten siuwaks był już nowy. Natomiast ile on wytrzyma, tego nikt nie wie. No dobra, ja tutaj się wezmę za rozpiłowywanie tego tematu tutaj, żeby się do tego felcu dostać, którego tu po części brakuje, po części go nie ma. Zobaczymy, co dalej, no i zobaczymy później, co z tym. Także biorę się. Dobra, majstry, <clears throat> szczerze mówiąc spodziewałem się czegoś gorszego. Oczywiście nie ma szału. Wycinam tak chociaż dotąd. Oczywiście zrobię to bez Was, bo tak to będzie ten filmik miał godzinę albo półtorej. I zobaczymy, co nam się tutaj odsłoni. Myślę, że wycięcie chyba będzie prostsze niż rozwiercanie. Aczkolwiek to chyba nie ma znaczenia, bo tak naprawdę ten felc to ja będę chyba chciał wyrzucić. No ale zobaczymy, co tu się pokaże.
Ukazało mi się coś takiego. Tu zostawiłem <clears throat> na tym badziewiu, bo to jest <laughs> niby z dwóch blach. Ale ja nie wiem, ja tu widzę tak jakby jedną, nieważne, najwyżej to obetniemy tak ładniej i chociaż zobaczymy, co z tym zrobię. Na razie to zostawiłem, żeby w razie czego był ten rant. I tu mi się pokazało coś takiego, że jakby podszybie jest tu wywinięte. O, nie wiem, czy to jest po prostu coś dospawywane, czy to jak to było. I że ten błotnik jest tu wsadzony i tu jest ten kit, czy coś w ten deseń. No i tu jeszcze jakaś rzeźba jest, znaczy pewnie <laughs> to tak ma być, ale to jest chyba nakładane na te podszybie, więc zaraz pomyślę, jak to się za to w ogóle wziąć. Może spróbuj zobaczyć, <clears throat> czy tu się dostaniesz do tych drzewów, jak drzwi otworzysz. Bo by pasowało to że tak powiem, roznitować, żeby zdjąć cały ten błotnik, ale to zaraz pewnie ci problem wyjdzie, jak zwykle przy wszystkim. Dobra, zaraz tu się ogarnę. No i wyszedł mi tu taki kolejny problem, <clears throat> że tu są te śruby. W teorii nie mam do nich podejścia, bo drzwi mi się więcej nie otworzą niestety. Ale mam taki chytry plan, że jakbym coś sobie dorobił, żeby puknąć w tą śrubę, żeby ją ruszyć, to jakby to się udało, to by może zdjął te drzwi jakoś, bo teoretycznie jak ją ruszycie tą śrubę, tak mi się wydaje, to <clears throat> później ona już się odkręci. Trzeba by było jej przyjebać z młotka jakimś meslem może? Dobra, zaraz coś wymyślę. Teoretycznie dwie dolne mam zruszone. Teoretycznie, no bo nie próbowałem ich odkręcić. Ta poszła. Z tą będzie ciężko. Poszła.
W teorii by się udało. Powinno się udać. Dobra, idę dobrać jakieś <laughs> gadżety, żeby to odkręcić. Pierwsza próba. Ta pójdzie. Ta pójdzie. Oczywiście nie jest to wygodne. Ta to idzie jak masło. O, z tą będzie problem. A może dobierzmy inną końcówkę. Powoli pójdzie. Najbardziej wyrobiona. I już trzeba na listę wpisać nowe śrubki. Wiecie, najgorzej będzie ostatnią wykręcić, bo się... No, teraz to już paluszkami. Bo się drzwi obwieszą. I będzie lipa. Ale daje mi to szansę na to, że nie muszę na razie kombinować z przesuwaniem tego samochodu. Pierwsza śrubełka. Wszystko fajnie, tylko ten garaż jest za wąski, żeby chociaż metr był szerszy. I dalej to już paluszkami. No, cieszę się, że się to udało, bo już by była lipa, więc ja się poszarpię z tym, żeby to do końca zdjąć te drzwi i się widzimy, zobaczymy, co nam się tu pojawi. I ku majstrowemu zdziwieniu pojawiła <laughs> się trzecia śrubka. Będą ja, jak ta się nie odkręci. Dobra, zaraz zobaczymy. Udało się. <clears throat> Udało się zdjąć. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że te <laughs> drzwi takie ciężkie wiadro szpachli. I teraz co my tu mamy? Czekajcie, muszę jakoś, żeby wam tu pokazać. Tu jest coś odjebane jak zwykle. Tu widać ten felc tego błotnika. Więc tak, uchlastamy to tutaj po tym zgięciu. Gdzieś tak na oko dotąd.
I trzeba się dokopać do tego słupka. <clears throat> Słupek jest pod spodem zardzewiały. Znaczy zardzewiały. No jest rdza, tak? Trzeba będzie ten słupek wyczyścić, doprowadzić do kultury i tu jest najgorzej. Tu jest najgorzej, no ale to zdejmiemy błotnik i zobaczymy, co tutaj, co tam w trawie piszczy, więc biorę się za wycinanie tego. Chwilowa zmiana planu. <clears throat> Najpierw potraktuję to młotkiem igiełkowym. Zobaczymy, co tutaj poodpada. Może dziura się jakaś zrobi. Zobaczymy, co z tego będzie. Trochę zmiana planów. Nie wiem, <clears throat> kiedy przerwało baterię. Młotek igiełkowy robi robotę. Odsłania mi tu, tu jest poszpachlowane, odsłania mi tutaj dokładnie, jak idzie błotnik, więc <clears throat> igiełkujemy to do końca i zobaczymy. Obramówka wycięta i co nam się tu pokazało? Pokazało nam się to, że brakuje słupka tej części, która tu powinna chyba iść do dołu. Nawet jakieś przetłoczenie tu chyba powinno być, chociaż nie wiem. I teraz jest pytanie, czy tutaj dorabiać jakąś blachę, czy to olać. Może mi coś podpowiecie. <clears throat> Może mi coś podpowiecie. No to oczywiście też jeszcze muszę wyciąć, bo to jest tak jakby chyba część błotnika. No i tu mam wszystko, mi się pokazało, więc biorę się za piłowanie tego, żeby to rozciąć już bez Was, nie będę Was zanudzał i zobaczymy, co będzie potem. Dobra, majstry, mam to wycięte. Myślę, że starczy to <laughs> jak na jedno popołudnie. To jeszcze muszę rozciąć. Wydaje mi się, że ta część to jest jeszcze błotnik, bo tak to tu wygląda. Ale na razie nie będę tego ruszał, będę przymierzał drugi błotnik, to zobaczymy. I wydaje mi się, że to jest też dospawane, że tego tu nie powinno być, aczkolwiek ten błotnik się musi o coś zahaczyć. Więc też to na razie jeszcze zostanie. Także kończę ten odcinek. Już mi ręce opadły znowu. I zobaczymy, co będzie dalej. Także trzymajcie się tymczasem.